Jako początkowy twórca na TikToku na pewno spotkałeś się lub spotkałaś z takim stwierdzeniem jak więzienie trzystu wyświetleń. Pocieszę Cię, praktycznie każdy twórca na tej platformie przez to przechodził, w tym również ja. Spokojnie, to nie jest żadne więzienie ani kara od tej platformy. Wszystko da się naprawić, tylko trzeba się nauczyć jednej rzeczy, a konkretnie czytania statystyk. I właśnie w tym filmiku Ci pokażę, jak prawidłowo je odczytywać i na ich podstawie kręcić lepsze materiały. A jeśli jesteś początkującą osobą na TikToku i chciałbyś, chciałabyś się więcej dowiedzieć, to zostaw koniecznie suba, bo dzielę się właśnie takimi informacjami tutaj. Pokażę Ci trzy wykresy z trzech filmików, które uzyskały różną liczbę wyświetleń i nauczę Cię, co ważnego możesz z tego wyczytać, aby potem z tych informacji wyciągnąć wnioski i kręcić lepsze materiały. Na tym wykresie mamy filmik, który uzyskał około trzystu pięćdziesięciu wyświetleń. A dlaczego tak mało? Wszystko doskonale widać jak na dłoni. Widzowie stracili zainteresowanie już od pierwszych sekund, więc prawdopodobnie tutaj nie był użyty żaden haczyk, żaden mocny, przyciągający wzrok hook, dlatego widzowie przestali oglądać praktycznie od razu. Jeśli większość Twoich filmików ma maksymalnie trzysta pięćset wyświetleń, to oznacza, że prawdopodobnie nie mają dobrego początku, który angażuje od pierwszych sekund. Jeśli taki filmik nie złapie uwagi widza od razu, to algorytm stwierdza, że jest po prostu niewarty puszczania, pokazywania go dalej. Dlaczego to jest akurat liczba trzysta, maksymalnie pięćset? To jest tak zwana pierwsza grupa testowa, której algorytm pokazuje Twoje treści. Jeżeli ona nie przejdzie tego testu, nie zatrzymają się, koniec. Stwierdza, że nie ma sensu pokazywać dalej, bo nic ciekawego się tutaj nie dzieje. Wiem, to jest okrutne, bo nieraz mamy świetne filmiki, naprawdę bardzo wartościowe, ale no nie ma tego czegoś na początku, więc niestety. Dla porównania mamy tutaj wykres, gdzie mamy już ponad tysiąc wyświetleń. Jest troszkę lepiej, ale może być jeszcze lepiej. Początek, jak widać, był interesujący, ale no dalej niestety widzowie zaczęli tracić zainteresowanie, więc trzeba by się przyjrzeć, dlaczego. Ludzie na social mediach bardzo szybko tracą zainteresowanie, więc tak naprawdę to jest mega sztuka, żeby zatrzymać ich chociaż jeszcze sekundę dłużej. Jeśli większość wykresów z Twoich filmików wygląda właśnie w ten sposób, że masz dobry hook, jest oglądalność na początku, ale nagle później coś się dzieje, przyjrzyj się, czy aby na pewno nie są za długie te filmy i czy skracasz wszystko do minimum. A tutaj mamy taki wykres. Jak myślisz, ile wyświetleń uzyskał ten film? Napisz w komentarzu. Tak, to jest film, który poszedł w viral i to doskonale widać, że od samego początku do praktycznie samego końca widzowie oglądali z zaciekawieniem. A ten filmik uzyskał ponad sześćset tysięcy wyświetleń w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku i nadal jest w obiegu. Mam nadzieję, że teraz, gdy już jesteś mądrzejszy, mądrzejsza o tą wiedzę, będziesz mógł, mogła ją wykorzystać w kręceniu naprawdę fajnych roleczek i wirali. Życzę Ci tego oczywiście z całego serca.